Do hymnu państwowego.
Dzisiejsze wydarzenie ma charakter niezwykle podniosły i historyczny. Łączy w sobie już zapisaną kartę ponad 25-letnich wydarzeń szkoły, ale jest także symbolem wzruszeń, zadumy, refleksji i wspomnień.
Idę do szkoły. Piaskownicę zostawiam bez żalu. Książki niosę w tornistrze, od czystości aż błyszczę. Przecież jestem już pierwszak, nie maluch. My, uczniowie klas pierwszych, obiecujemy być pilnymi w nauce, wzorowymi w zachowaniu i godnie reprezentować dobre imię naszej szkoły.
Siedzi skupiony, pokój w jednostajnej ciszy pogrążony. Na stole zeszyty piętrzą się pod górę i słyszy, jak po nich skrzypi pilnie pióro. To nauczycielka poprawia zadania. Ścienny zegar zwolna, godziny wydzwania. Więc nauczycielki pracę chwalą wierszem, pisząc pod takt rytmu rozśpiewanych wierszy.
Mam oczy obolałe, bo dostałam pałę, mam łez niedowagę, bo dostałam lagę, mam mokry lewy mankiet, bo dostałam bańkę, lecz rozjaśnia się minka, bo mogła być jedynka. To jest szkolny blues, szkolny blues, blues bluzowany, blues wyzwolony, pod ławką ściągany, blues szalony, nieujarzmiony, blues wesoły. Hej, wszyscy dorośli, Wracajcie do szkoły. Joker, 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 przeżyjmy to jeszcze raz. Gdy piłka w grze, każdy to wie, że Joker nie podda się. Joker, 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 w siatku wygra zespół nasz. Piękny ten mecz, mistrzostwo jest, siatkarska drużyna też. To jest gra, to jest mecz, to jest sport, to sport. Czym jest Joker, Joker, to każdy wie, każdy wie. Każdy, kto wie, nie dziwi się, że Joker dziś mistrzem jest. Andrzej, Jarek, Andrzej, to dzisiaj nasz cały świat. Piękny ten mecz, mistrzostwo jest, siatkarska drużyna też. Gra jest grą, play is play. Graj, graj, fair, graj fair. Joker, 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 przeżyjmy to jeszcze raz. Andrzej, Jarek, Andrzej, dzisiaj nasz cały świat.
Zupełnie niespodziewanie pojawiły się zawodniczki Jokera Świecie, które teraz sobie krzykną. Dawajcie, dziewczyny. Brawa!